Hej, hej, dzisiaj luźniejszy film. Trochę się pobawimy. A jak? No, głupi nie jesteście, czytać umiecie. Jeśli chcielibyście więcej takich gier w środku tygodnia, to napiszcie w komentarzu. I napiszcie odpowiedzi do zagadek, zobaczymy, kto wie najwięcej o Minecrafcie. Bez oszukiwania. Na rozgrzewkę coś, z czym każdy powinien sobie poradzić. Był to jeden z pierwszych bloków w Minecrafcie. Dodany jeszcze przed wersją alfa, w której już mieliśmy drzewa, piasek i wodę oraz moby. Bloku tego nie można było wydobyć i występował tylko na jednym poziomie świata, gdzie respił się gracz. Można go było położyć za pomocą prawego przycisku myszy. W ogóle patrzcie, jaki fenomenalny seed. Mamy tutaj dwa pillager outposty, odwrócony statek, taką piękną wyspę i na niej wioskę. Link macie w opisie, jakby ktoś był zainteresowany. Przechodzimy dalej. Kolejnym blokiem jest taki, który występuje w jednej ze struktur w grze dodanej w 2013 roku oraz potem w strukturze zaktualizowanej do wersji, którą znamy do dziś. Blok ten możemy wykorzystać na wiele sposobów, zmieniając jego formę. Blok ten występuje w pobliżu dodanego niedawno na głosowaniu graczy moba, którego drop można wykorzystać do obrony swojego futrzastego przyjaciela. Minecraft bez multiplayer jest dosyć samotnym miejscem. Oprócz zwierzaczków nie ma nikogo, kto mógłby z nami cieszyć się przygodą, jak na przykład Virginia czy Kelvin w The Forest. Kiedyś były próby dodania postaci będących podobnymi do nas. Nie posiadały animacji, a ich modele były dosyć odmienne od naszego. Jeden z tych mobów był zielony i miał nazwę zapożyczoną od jednego z komiksowych bohaterów. Ten blok może być dosyć ciężki, ale nie poddajemy się, jestem pewna, że dacie radę. Blok ten możemy wykopać jedynie używając kilofa. Jest on jednym z bloków niemożliwych do zniszczenia przy użyciu TNT. Klikając w ten blok otworzy nam się menu do pracy. Jednak jego działanie jest podobne do działania beacona. Potrzebujemy pewnego rodzaju zasilenia w postaci wartościowego kruszca, aby działał. Teraz sprawdźmy sobie wasze odpowiedzi. 1. Blok trawy. 2. Blok drewna akacjowego. 3. Beast Boy. 4. Enchanting lub dla niektórych Enchantment Table.